Dla nas, dla rodziny, dla niego, dla spotkania z najbliższymi. Jest to naprawdę wielkie, wielkie przeżycie, że właśnie możemy w tym gronie się spotkać.
Można się integrować ze wszystkimi współlokatorami tutaj, tak? No i z paniami tak samo.
Super, naprawdę. Bardzo się cieszę, że tu jestem. Goście zaproszeni, i zaopatrzenie, i te śpiewy tych dzieci, w ogóle wszystko.
Te pikniki to nie jest zamknięta enklawa, ale to jest taka impreza o charakterze integracyjnym, która pokazuje, że osoby, które przebywają w domach pomocy społecznej, mogą liczyć na swoją rodzinę, bo ta rodzina bardzo często w tych piknikach uczestniczy, ale także okoliczne szkoły się w to angażują. I to jest niezwykle cenna inicjatywa.
Domy pomocy społecznej dzisiaj to zupełnie inne domy pomocy społecznej. Dzisiaj nie ma w domu pomocy miejsca na smutek, na samotność. To są domy otwarte, to są domy pełne radości, ciekawych ludzi, wolontariuszy. Tutaj zawsze ktoś jest, tutaj zawsze jest wsparcie, tutaj zawsze jest opieka, tutaj jest pielęgnacja i pomoc medyczna, ale tutaj jest zawsze drugi człowiek i to, co łączy wszystkie DPS-y, czyli słowo wsparcie.
Tutaj jest erupcja różnych aktywności, która pozwala mieszkańcom tych domów pomocy czuć się jak pełnoprawni obywatele. To jest dla nas niezwykle ważne. Nikt nie jest wykluczony.
Każdy bawi się na swój sposób. Starsi korzystają w ten sposób, że zapominają o pobycie, o takiej szarej, zwykłej codzienności i to jest chyba najważniejszy taki atut takiej imprezy.
Dla mnie w tym wieku to jest wszystko okej.